Jeżeli szukasz sprawdzonej przynęty do łowienia kleni, pstrągów w rzekach bądź też w formule troutera, koniecznie obejrzyj ten materiał. Cześć, ja mam na imię Hubert, Team Libra Lures i dzisiaj mam przyjemność zaprezentowania Wam kolejnej naszej przynęty. Pokażemy Wam dzisiaj, jak ją można zbroić, jak ją można prowadzić, ale przede wszystkim powiemy też, jakie ryby można na nią skutecznie łowić. W ostatnim czasie wyszło od nas naprawdę sporo nowości, ale dzisiaj chcę z Wami omówić przynętę, którą jest larwa. Na wstępie przedstawiając samą larwę, trzeba powiedzieć o tym, że jest to przynęta należąca do serii Trout, Trout Series, dedykowana specjalnie do łowienia pstrągów potokowych, tęczowych oraz wszelakich odmian tej właśnie ryby. Mamy tutaj 20 sprawdzonych, łownych kolorów, które zawsze możemy dopasować do warunków panujących nad wodą. No i co jest najlepsze w tej serii? Poza tym, że są wykonane ze specjalnego materiału, który naprawdę smakuje rybom i w momencie, gdy one przepływają koło naszego zestawu, nie przechodzą obojętnie obok tej przynęty, to są one doskonale odwzorowane. Czyli mówiąc o takiej larwie, która, jak sama nazwa wskazuje, jest po prostu idealnym odwzorowaniem naturalnie występującej w przyrodzie larwy. Co jest fajne, w przypadku larwy mamy tutaj do czynienia aż z trzema różnymi rozmiarami, zaczynając od najmniejszej larwy 30 po larwę 35 i największy model 45. Zawsze możemy dopasować wielkość przynęty do warunków panujących nad wodą oraz do ryb, jakich oczekujemy, że będziemy łowili. Mimo że mówimy tutaj o jednym modelu, w którym mamy aż trzy wersje rozmiarowe, mamy tutaj aż cztery wersje zapachowe, w których znajdziecie aromat bez aromatu, czyli no scent, dwa moje ulubione, serowy oraz krylowy. One zawsze sprawdzają się doskonale na rzekach i aromat czosnku. Tak jest, czosnek, który jest bardzo popularny właśnie na łowiskach typu troutera. Siedzi. Taki oto tęczak i mała larwa.
I tutaj mamy już larwę 35 wyciągniętą ze słoika. Zobaczcie na te najdrobniejsze detale włożone w tę przynętę. Jest niesamowicie skuteczna, ale przede wszystkim bardzo uniwersalna. Co mam na myśli? W momencie, gdy łowię w rzekach, stosuję najprostsze zbrojenie, które za chwilę Wam pokażę, tak żeby ta przynęta dosłownie nie wykonywała żadnego nadmiarowego ruchu, ponieważ jeżeli zwrócicie uwagę, ona jest zagięta w taki lekki oto bananek i dzięki temu w momencie, gdy tylko mam napiętą linkę, ta przynęta jest prosto nabita na haczyk, wykonuje delikatny wachlarz w wodzie, co zresztą też będziecie za chwilę mieli okazję zobaczyć. Druga sprawa, jaka tutaj jest także moim zdaniem wielkim plusem, to jest przynęta pływająca. Ten materiał jest pływający, wypornościowy. Dzięki temu rozszerzamy już tutaj wachlarz zbrojeń, jaki możemy stosować o dodatkowe metody typu dropshot, boczny trok i ta przynęta wtedy, mimo że uzbroimy ją inaczej, ale jest tą samą przynętą, zachowuje się kompletnie w inny sposób. Czyli tak naprawdę kupując taki słoiczek mamy, myślę, kilkanaście sposobów łowienia, tak żeby zawsze dopasować się do wybrednych ryb w naszym łowisku. I teraz pokażę Wam, jak zbroić taką przynętę. Tutaj mamy początek tej larwy, przebijamy haczyk z tej strony. No i gotowe. Tak uzbrojona larwa będzie dość mocno pracowała w wodzie, nawet przy jednostajnym zwijaniu. Zobaczmy, jak to zachowuje się w wodzie. Drugim sposobem jest nabicie tego haka od drugiej strony. Dzięki temu ta przynęta jest bardziej wyprostowana, przez co tak naprawdę ona będzie też mniej kołysała się podczas zwijania, wręcz praktycznie w ogóle nie będzie wtedy pracowała i wtedy całą akcję nadajemy pracą naszej wędki.
To były dwa głównie używane przeze mnie sposoby zbrojenia larwy. Oczywiście można zbroić to także w główki ołowiane, nie tylko wolframowe. Można to również zbroić, tak jak wspominałem, w czeburaszki bez najmniejszego problemu. Ta przynęta będzie się fajnie zachowywała wtedy w wodzie. Ale co jest ważne, jeżeli potrzebujecie więcej informacji na temat tego, jak można zbroić nasze przynęty, znajdziecie to zawsze w naszym aktualnym katalogu, który znajdziecie na stronie www.libralures.com. To by było na tyle na temat larwy. Niesamowita przynęta, którą zawsze mam ze sobą w pudełku, szczególnie na rozpoczęciu sezonu, który już się zbliża. Z tego miejsca chcę Wam podziękować i zaprosić także na TikToka, Facebooka, Instagrama. Tam wrzucamy wszystkie informacje na temat naszych przynęt. Koniecznie tam zajrzyjcie, jeżeli jesteście ciekawi, bo tam także wrzucamy ryby, jakie są łowione właśnie na przynęty marki Libra Lures. Do zobaczenia w kolejnym materiale.